Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o egzotycznym kocie krótkowłosym, rasie, która skradła moje serce. W tym filmie dowiecie się wszystkiego o tych niezwykłych kotach, od ich historii i charakteru, przez pielęgnację, a z po ciekawostki, o których być może nie mieliście pojęcia. Zapraszam do oglądania. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku amerykańscy hodowcy postanowili S T W O R Z Y C kota o wyglądzie perskim, ale z krótka sierścią. W tym celu skrzyżowali Persji z amerykańskimi shorthair. Efektem tej krzyżówki był kot egzotyczny krótkowłosy, który szybko zyskał popularność na całym świecie. Egzotyczny kot krótkowłosy to średniej wielkości kot o krepej budowie ciała. Jego głowa jest okrągła, z dużymi, okrągłymi oczami i krótkim nosem. Uszy są małe i zaokrąglone, a ogon jest krótki i puszysty. Sierść kota egzotycznego krótkowłosego jest krótka, gęsta i miękka. Może mieć różne kolory, w tym czarny, biały, rudy, kremowy i niebieski. Egzotyczny kot krótkowłosy to łagodny, przyjazny i spokojny kot. Uwielbia towarzystwo ludzi i jest bardzo przywiązany do swoich opiekunów. Jest również bardzo inteligentny i łatwo się uczy. Egzotyczne koty krótkowłose są idealnymi towarzyszami dla osób, które szukają spokojnego i kochającego kota. W tej sekcji umieść zdjęcia kotów egzotycznych krótkowłosych. Zdjęcia powinny być wysokiej jakości i przedstawiać różne aspekty wyglądu i charakteru tych kotów. Egzotyczny kot krótkowłosy to piękny, łagodny i przyjazny kot, który jest idealnym towarzyszem dla osób, które szukają spokojnego i kochającego zwierzaka. Pamiętaj, aby wstawić zdjęcia kotów egzotycznych krótkowłosych w sekcji zdjęcia. Możesz dodać więcej informacji do każdej sekcji, aby uczynić je bardziej szczegółowa i pouczającą. Możesz również dodać osobiste anegdoty lub doświadczenia, aby uczynić skrypt bardziej angażującym. Egzotyczne koty krótkowłose nie wymagają skomplikowanej pielęgnacji, ale regularne szczotkowanie jest niezbędne, aby utrzymać ich futro w dobrym stanie. Zaleca się szczotkowanie kota przynajmniej raz w tygodniu, a częściej w okresie linienia. Używaj miękkiej szczotki, aby uniknąć podrażnienia skóry. Egzotyczne koty krótkowłose są ogólnie zdrowa rasa, ale mogą być podatne na pewne problemy zdrowotne, takie jak choroba nerek wielotorbielowata. Jest to dziedziczna choroba, która może prowadzić do niewydolności nerek. Zespół brachycefaliczny. Jest to zespół, który może powodować problemy z oddychaniem u kotów o krótkich pyskach.
Zapalenie spojówek. Jest to zapalenie błony śluzowej oka, które może być spowodowane alergiami, infekcja lub podrażnieniem. Ważne jest, aby regularnie zabierać kota egzotycznego krótkowłosego do weterynarza na badania kontrolne. Egzotyczne koty krótkowłose S A znane ze swojego pięknego, gęstego futra i dużych, okrągłych oczu. S A to łagodne i przyjazne koty, które uwielbiają się bawić i spędzać czas ze swoimi ludźmi. Egzotyczne koty krótkowłose to piękne i przyjazne koty, które S A stosunkowo łatwe w pielęgnacji. S A to doskonałe zwierzęta domowe dla osób, które szukają łagodnego i towarzyskiego kota.